Kesiek. Jesteśmy na lotnisku w Jasionce. W tym momencie leci tak, samolot rządowy. Przyjacielem kanału jest marka AORUS, która produkuje akcesoria oraz sprzęt najwyższej jakości dla graczy. Możecie sobie zobaczyć, jak wygląda samolot, polski samolot.
Cześć, też chcę, żeby...
Przy okazji testuję gimbala, rozdziewiczam go. Zobaczcie, samolot rządowy, takim prezydent podróżuje. Później tak, tu stoi Dreamliner Boeing siedem osiem siedem osiem. Ten samolot będzie leciał do Ameryki.
Uuu.
Widać go.
Albo to tak mogę. Tata, samolot będzie leciał.
O jest.
Mogę go zgubić.
Raczej nie te samoloty miały zepsute silniki.
No to.
Tylko model wyżej.
Tato mi pokaż.
No, ze mną jest Amelka. Chodź, idź tam, to ci pokażę. Amelka! No idź tam wyżej, to ci pokażę.
Jesteśmy na,
Chodź, idź tam, ci pokażę. O.
jesteśmy na lotnisku, ale innym.
Na tym, co żeśmy ostatnio lecieli.
Ale gdzieś indziej.
Chodź, Amelka, teraz tak.
Bo tamten musiał być pilot.
Później leci, no później stoi kolejny samolot tam. Za chwileczkę wam pokażę, jaki samolocik stoi. Widzisz, Amelka? Ja widziałem ten samolot. Widziałem, Amelka, ten samolot. Dobra.
Nie może lecieć, a czemu jeszcze
Zobaczcie, jak to wygląda.
Gdzie parkują wujka?
O. O, zaraz będzie tankowanie. O, ten Dreamliner będzie leciał do Ameryki. Zobaczcie sobie go z bliska. A za chwilę zejdziemy sobie niżej. O, tam leci samolocik.
Tata by też by takie lecieć.
Zobaczymy, co to jest za samolot, Amelka.
Tak, bo dzisiaj o, ten samolot jest wielki. Dobra, idę już coś to wypić, dobra tata. Tatuś, idę to wypić, a zaraz do ciebie wracam, dobrze?
No.
Tam chyba rządowy jest samolot.
Zobacz.
Tak?
Tam jest rządowy, tak.
Tatuś.
Zebranie będzie albo coś tu.
Będzie Kaczyński leciał. No. Rzeszowa z konferencji. Kaczyński, no. O, zobaczcie, tu jest ten drimek. Hmm. Patrzcie, tak wygląda.
A ja już wiem, gdzie ten...
Tak wygląda drimek.
Gdzie pokażę?
Dreamliner. Widzisz, Amelka, babcia będzie leciała tym Dreamkiem.
Widzę.
Pamiętasz, co tutaj straże jechały i pogotowie?
A no, chyba z tym samolotem.
Przypominasz sobie? No, co się rozbił wtedy. Idziemy na dół teraz?
No, możemy iść. No to po, i możemy pokazać dół, jak,
No, idziemy teraz na dół.
jak to.
Ja się Amelka kawy napije trochę.
Tak. I idziemy na dół, a to jest tak samo na dół, tylko...
O, idziemy.
A kiedyś robiliśmy taki filmik i to było...
Idziemy tam na dół teraz.
To, ta, to wtedy lecieliśmy do Warszawy i to był...
Ja się... Ja pot... zaraz przyjdę.
Tylko idziemy na dół tam na kamerę.
Idziemy na dół teraz. Tutaj nie byłem, byliśmy na tarasie widokowym teraz.
No właśnie. I ja tutaj, a w tym nigdy nie byłam, tylko tam to jest na bilet.
Nie, tam nie.
No, tutaj y, ten, tutaj
Myślę, że mi ten mikrofon będzie zdawał...
y, fajne rzeczy, może.
No, będzie zdawał egzamin, jeżeli chodzi o po prostu takie nagrywki z vlogów.
Czy schody, schody, ale
Patrzcie, jak wysoko.
widzicie,
O tam. Zaraz pokażę wam.
ty,
Ja nie nagrywam panią. Nie, nie, nie. Ja sobie tam nagrywam. Ja sobie tam nagrywam. Ale to idzie ten. Na, na, to idzie na, na YouTube. Idziemy, bo się rzuca. To jest na, zakaz nagrywania. Idziemy teraz na dół.
na dole.
Idziemy na dół, no.
A są tu i schody jest.
Chodź, Amelka.
Ale mięciutko.
Idziemy po schodach.
Serce tutaj. A później chcę iść na tamten autobus na górę, dobrze?
No. Jesteśmy tu ciężki. Powiem wam, że ciężki ten gimbal. Ja przy okazji go testuję.
A pamiętacie, jak y, wyjechaliśmy, to też babcia do Ameryki.
No. Chodź, Amelka. Stawaj tam. Zobaczcie, tak wygląda wszystko. Ładnie, pięknie. Pamiętasz tego rycerza?
No, ja to pamiętam.
Zobaczcie, zobaczcie, G dwa A.
Flaga plastikowa.
No. O tam, tam gdzie ci ludzie są, o tam to są odprawy.
Tam by...
Tam są ten, tam jest check-in i tam się nadaje walizkę.
Dokładnie. Tam
Chodź, idziemy Amelka dalej. Tutaj mamy kiosk.
tak, kiosk, ja już tutaj byłam. Tam są jakieś zabawki i można kupić. Tam zatem chyba.
Ja tam udaję, że tego nie słyszę, że jest zakaz nagrywania.
No właśnie.
Nie, Amelka?
No, haha.
Ja tutaj nie widzę, żeby był zakaz nagrywania.
No właśnie.
Tam mamy kioski. Powiem wam, że ten gimbal jest fajny, tylko że jeszcze muszę się nauczyć nim dobrze operować.
O,
O, patrz, jaki samochód stoi.
wow. Tato, zrobiliśmy tutaj zdjęcie przy tym samochodzie.
O, o. Później.
Dobra.
O, jest zakaz nagrywania, policja szła i nawet słowem nie pisnęła.
Nawet nic nie powiedziała.
No.
Myślałam, że robi zdjęcia. No. No, ale tutaj kamera nagrywa wszystko.
Dobra, jedziemy teraz jeszcze na taras widokowy, Amelka, bo tu już nic nie ma.
Żeby tylko... O ja, schody się zatrzymują.
Co?
Schody się zatrzymują.
No.
Ale czego?
Jedziemy na taras widokowy tam. Za, jak policja... Ja z policją, Amelka, nie będę w windzie jechał. Chodź. Pójdziemy, tutaj mamy kawę.
Tatuś, a schodami pójdziemy. Tata, pojedziemy tymi schodami.
Nie, jedziemy windą.
A to w górę.
Windą jedziemy na taras.
A, no wiem, żeby nas to nikt nie przyuważył. Ta znowu pani, żeby nam nie mówiła, że zakaz nagrywania.
No.
No.
Ja udaję, że tego nie słyszałem. A ty?
No, ja tak samo. Ja tak samo.
Wsiadamy do windy.
No. Jakbyśmy nie słyszeli, to było głośniej, głośniej.
A, winda.
Tutaj taka winda i tutaj są tak, takie... Yy... I patrz, tata, jeszcze o tutaj pokaż.
No.
To jest to. Na trzy osoby mogą chyba tu być. A tu na górze jest...
Ciekawe, czy mogę się pokazać. A jedziemy do windy.
A tu na górze jest pokazane, co nam.
Idziemy, winda jest, o. Jedziemy na numer dwa.
Jedziemy. A tutaj są numerki. Od zera do dwóch.
O, jestem, o, siema! Ej! Halo! <laughs> Mogę na siebie kamerkę przykręcić? Zaraz zobaczymy.
Tak, przykręci się, bo to tak kręcała kamerka, wiecie?
O, jest. Siema! Ale światło razi.
Tata, chodź.
Chodź, chodź, Amelka, chodź. No, policja szła, nawet słowem nie pisnęła, to u, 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 nie Amelka?
Nie?
Tam są kible.
Aha.
Taki żart. Wielki żart. Tak jest nagrywanie, ale my sobie nagrywamy ile chcemy, prawda?
Mhm.
Myśmy to planowali zrobić. No i to jest to.
Idziemy się kawy napić?
No.
Czy czekoladki, czy nie?
Yy, tata, musimy jeszcze iść na autobus.
To jest bar.
Tutaj nasza babcia.
No jest babcia, jest.
Idę.
Idziemy tutaj.
A,
O, przyleciał lot. Amelka, samolot przyleciał.
a wiesz, że ktoś powiedział zakaz nagrywania, ale tata udawał, że nie słyszy. Tak. Jakaś pani.
Tak, ta co odprawia. O kurde. A policjant trzeci się nic nie czepił.
Pana.
No to co policja, no ale ta pani.
A. Idziemy. Amelka, samolot przyleciał, chodź. Już. Przyleciał ten Embraer. Zobaczcie, jak głośno. Patrzcie, jakie Embraery. Patrzcie, jaki huk. Chodź, Amelka, przesuń o tu. Widzisz dobrze, czy nie? Czy cię podnieść? Chodź, Amelka. A widzisz, dobra.
Dobra, idę do babci.
A tym Embraerem leciałem do Warszawy. On też z Warszawy przyleciał. sto dziewięćdziesiąt pięć albo sto siedemdziesiąt pięć Embraer.
No,
Drimek. O, zaraz będą ludzie wychodzić.
Du musst als einer der Ersten im Flugzeug sein, damit du Platz hast für den Koffer. Darum geht's.
Pokażę wam, jak ludzie będą wychodzić z tego samolotu. O, tutaj staniemy.
Amelka, chodź tutaj.
No.
Patrz, jak będą zaraz wychodzić ludzie z samolotu. Będzie tankowanko, bagaże będą brane, widzisz? Patrz, jak pan otwiera klapę z bagażami.
No widzę.
O, no dobra, już wychodzą, bo pukali. A patrz. A pamiętasz, Amelka, żeśmy tam byli w środku pilotów?
A no pamiętam.
W Warszawie, nie? Żeśmy siedzieli z pilotami w kabinie, nie?
I zrobiliśmy zdjęcia.
No.
Ale nie każdy może wchodzić.
A już ludzie wychodzą. O, tam stoją samoloty też.
Ale mi gorąco.
Nie przekręcaj się.
A to gorąco mi w tej kurtce ciągle.
No to zdejmij. A tam dalej są samoloty. Trzy samoloty tam koło hangaru stoją.
Tatuś, tato, idę kurtkę od do babci wziąć.
Mhm.
Znowu
O, drimek w całej okazałości. I będziemy powoli kończyć film. Zaraz, Amelka, kończymy. A tam dalej stoi samolot rządowy. O tam. Tam dalej jest samolot rządowy.
O, widzę.
O tam, gdzie pokazuję palcem.
Tatuś, widzę. Widzę. To widzę. Ale serio daleko.
A, a więc tak.
Tak, tak, tak,
Ja się będę żegnał.
Ja chcę też się pożegnać.
Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i subskrybujcie kanał taty.
Łapki w górę i subskrybujcie kanał taty.
Tak jak mówi Amelka, nie?
Tak. I dużo łapek, dużo, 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 dużo łapek w górę.
No, mów teraz.
I dużo, dużo łapek w górę.
W górę, no dobra, to my kończymy. I narka.